5 maja 1945 roku. Austria. Do końca wojny w Europie zostały niespełna 3 dni. Adolf Hitler nie żyje. Niemiecka armia poddaje się falami, ale wysoko w Alpach Tyrolskich na stromym wzgórzu stoi średniowieczna twierdza. Zamek Itter. Wewnątrz murów rozgrywa się najbardziej absurdalna scena II wojny światowej. Czy to możliwe? Jeden rzut oka przez lornetkę wystarczy, by stracić pewność co do tego, co się widzi. Na murach zamku stoją amerykańscy żołnierze, obsługują karabiny maszynowe, ale tuż obok nich, ramię w ramię, walczą Niemcy. Nie są to jeńcy ani więźniowie. Mają broń, noszą mundury Wehrmachtu i strzelają do innych Niemców. Dowodzą nimi dwaj ludzie. Amerykański dowódca czołgu o aparycji gwiazdy filmowej oraz niemiecki major, który chce po prostu wrócić do domu. Mają wspólnego wroga. To Waffen-SS. Dlaczego wrogowie nagle stali się sojusznikami? Ponieważ łączy ich wspólny cel – przetrwanie. Ale czy garstka żołnierzy zdoła powstrzymać elitarną jednostkę? Fanatyczna dywizja SS wspina się po zboczu. Mają jeden rozkaz – zabić wszystkich w środku. Obrońcy dysponują tylko jednym czołgiem i kończącą się amunicją. Wewnątrz twierdzy chronią najważniejszych więźniów III Rzeszy. Są tam francuscy premierzy i generałowie. To nie jest scenariusz z Hollywood. To wydarzyło się naprawdę. Na nagraniach i w dokumentach widać. Amerykańskie mundury mieszają się z niemieckimi przy jednym stanowisku ogniowym. To jedyny taki moment w historii, kiedy Armia Stanów Zjednoczonych i Wehrmacht walczyły jako sojusznicy podczas tej wojny. Na pierwszy rzut oka dawni mordercy, ale w rzeczywistości jedyna linia obrony przed masakrą. Pociski uderzają w mury, kurz zasłania widok. W centrum walki stoi Besoten Jenny, czołg typu Sherman. Maszyna blokuje główną bramę i przyjmuje na siebie ogień dział przeciwpancernych. Nie ma miejsca na błąd. Każdy wystrzał musi być celny. Wydarzenia przyspieszyły. Napastnicy są coraz bliżej murów. To jest historia bitwy o zamek Itter. Opowieść o dniu, w którym śmiertelni wrogowie stali się braćmi broni. Ostatnia walka, w której stal i odwaga starły się z fanatyzmem. Tak zaczęło się starcie, którego nikt nie miał prawa przeżyć. Maj 1945 roku. Ostatnie dni wojny. W austriackich Alpach stoi zamek Itter. To nie jest zwykła twierdza. To luksusowa klatka dla najważniejszych więźniów III Rzeszy. Dlaczego naziści trzymali tam francuskie elity? Odpowiedź jest prosta. Potrzebowali zakładników najwyższej rangi. W celach, które przypominały apartamenty, mieszkali ludzie, którzy jeszcze niedawno rządzili Francją. Byli tam dwaj byli premierzy, Edouard Daladier oraz Paul Reynaud. Obok nich generał Maxime Weygand, były szef francuskiej armii, oraz Jean Borotra, światowej sławy gwiazda tenisa.
Wewnątrz zamku panowała gęsta atmosfera. Więźniowie nienawidzili Niemców, ale jeszcze bardziej nienawidzili siebie nawzajem. Przez lata niewoli kłócili się o politykę i dawną klęskę Francji. Podziały były tak głębokie, że odmawiali wspólnego jedzenia posiłków. Na zewnątrz, pod drzwiami, stali uzbrojeni strażnicy SS. Ale w maju 1945 roku strażnicy zaczęli panikować. Komendant zamku, Sebastian Fimer, obserwował mapy. Wiedział, że linia frontu pęka. Amerykanie byli coraz bliżej. Wimmer miał dwa wyjścia. Mógł zostać i trafić do niewoli albo wykonać ostatni rozkaz Himmlera. Rozkaz był krótki. Żaden więzień nie może wyjść stąd żywy. Likwidacja świadków była priorytetem. 4 maja. Wimmer patrzy przez lornetkę na zbliżające się wojska USA. W okolicznych lasach krążą fanatyczne oddziały 17. Dywizji Grenadierów Pancernych SS. To mordercy, którzy nie uznają kapitulacji. Wimmer, 70-letni mężczyźni. To nie byli żołnierze, tylko schorowani politycy. Potrzebowali pomocy natychmiast, a ratunek nadszedł z najmniej spodziewanej strony. Kilka mil dalej, w miasteczku Worgl, major Józef Gangl walczył o przetrwanie swoich ludzi. Gangl był oficerem Wehrmachtu, zawodowym żołnierzem regularnej armii. Na koncie miał ordery z frontu wschodniego, ale w głębi duszy nienawidził systemu. Potajemnie współpracował z austriackim ruchem oporu. Wiedział, co planuje SS. Fanatycy chcieli wysadzić mosty w mieście i walczyć do ostatniego naboju. Gangl miał inny plan. Chciał ocalić miasteczko przed ruiną i wyrwać swoich żołnierzy z rzezi. Szukał kogokolwiek, komu mógłby się bezpiecznie poddać. Wtedy w jego kwaterze pojawił się posłaniec. To był czeski kucharz z zamku Itter. Przejechał rowerem prosto przez linię posterunków SS. Przekazał Ganglowi krótką informację. Francuscy liderzy są w pułapce. Oddziały SS idą ich zlikwidować. Czy Gangl mógł zignorować ten meldunek? Na pierwszy rzut oka to nie była jego walka. Ale w rzeczywistości stawką było coś więcej. Miał zbyt mało ludzi, by samodzielnie uderzyć na SS. Wiedział jednak, że egzekucja francuskich VIP-ów będzie wieczną plamą na honorze niemieckiego żołnierza. Podjął decyzję, która brzmiała jak szaleństwo. Kamera rejestruje. Oficer chwyta białą flagę. Gangl wskoczył do swojego Kubelwagena i ruszył z pełną prędkością w stronę pozycji wroga. Nie jechał walczyć. Jechał szukać sojusznika wśród tych, do których jeszcze wczoraj strzelał. 8 mil dalej, w miejscowości Kufstein, sytuacja była napięta. Właśnie dotarły tam oddziały amerykańskiej 12. Dywizji Pancernej. Na czele kolumny jechały jednostki zwiadowcze. Wydarzenia przyspieszyły. Nie było już miejsca na błąd. Wszystko zależało od tego, co zrobią Amerykanie, gdy zobaczą zbliżający się niemiecki pojazd. Kapitan John Jack Lee. Rok 1945.
Lee był ucieleśnieniem amerykańskiego dowódcy czołgu. Gruby cygar w zębach, szorstki głos, brudny mundur. Wyglądał jak postać wyjęta prosto z planu filmowego w Hollywood. Załoga poszłaby za nim w ogień. Właśnie odpoczywał przy swojej maszynie, Shermanie o nazwie własnej Besoten Jenny. Nagle ciszę przerwał warkot silnika. Zza zakrętu wyłonił się niemiecki samochód z białą flagą. Lee natychmiast położył dłoń na kaburze pistoletu. Ale niemiecki oficer nie sięgnął po broń. Wysiadł i zasalutował. To był major Gangl. Gangl łamaną angielszczyzną wyłożył karty na stół. W zamku Itter uwięzieni są francuscy politycy. Jednostki SS jadą ich zlikwidować. Chcę pomóc wam ich uratować. Czy niemiecki major naprawdę proponował sojusz? To brzmiało jak oczywista pułapka, ale Lee był hazardzistą. Mocniej zacisnął zęby na cygarze. Przez chwilę studiował mapę, po czym rzucił krótko: Dobra, Fritz, jedziemy po nich. Łączność z dowództwem. Lee zameldował. Ruszam z misją ratunkową do zamku Itter. Biorę ze sobą niemieckiego majora. Przełożeni uznali, że oszalał. Mimo to dali mu zielone światło. Lee zebrał siły. Skład był kuriozalny. Dwa czołgi, 7 piechurów i ciężarówka pełna żołnierzy Wehrmachtu pod dowództwem Gangla. Tak powstał najdziwniejszy konwój tej wojny. Na przedzie amerykański Sherman, za nim niemiecka ciężarówka. Razem wjeżdżali prosto w terytorium kontrolowane przez fanatyków z SS. Na krętej drodze do zamku wyrastały barykady. Besoten Jenny nie zwalniała. Czołg roznosił przeszkody w pył strzałami z armaty. W tym samym czasie Niemcy z ciężarówki strzelali z karabinów Mauser do swoich niedawnych kolegów z SS. Przebili się siłą pod samą bramę. Francuscy wipowie wyszli im naprzeciw. Spodziewali się potężnej armii wyzwoleńczej. Zamiast tego zobaczyli jeden czołg, 7 Amerykanów i grupę Niemców. Zapanowała konsternacja. Gdzie jest reszta armii? Padło pytanie. Kapitan Lee wygramolił się z wieżyczki. Na twarzy miał szeroki uśmiech. To ja jestem armią. Natychmiast przejął dowodzenie. Choć był tylko kapitanem, rozstawiał francuskich premierów po kątach jak rekrutów. Do środka, nakazał. Trzymać się z dala od okien. Ustawił Besoten Jenny dokładnie przed główną bramą. Celowniczy dostał rozkaz. Lufa w stronę drogi, strzelać do wszystkiego, co się rusza. Niemieccy żołnierze zajęli pozycję na murach. Amerykańscy piechurzy obsadzili wieżę. Na nagraniu z tamtego okresu widać, mury zamku są grube, ale obrona nieliczna. Lee zwrócił się do majora Gangla. Ty pilnujesz południowej ściany, ja pilnuję bramy. Gangl zasalutował. Po raz pierwszy od 5 lat zdarzyło się coś niewyobrażalnego. Niemieccy i amerykańscy żołnierze częstowali się papierosami, dzielili się racjami żywnościowymi, wspólnie sprawdzali stan amunicji i sprawność zamków w karabinach. Wszyscy mieli tę samą świadomość. Kiedy wzejdzie słońce i SS ruszy do ataku, prawdopodobnie zginą ramię w ramię. Ale to był dopiero początek.
5 maja. Poranek. Mgła powoli opadała, odsłaniając zarysy zamku. Ciszę przerwał pierwszy strzał. 17. Dywizja Grenadierów Pancernych SS dotarła na miejsce. 150 osób gotowych na wszystko. W ich ekwipunku działa przeciwpancerne, moździerze, ciężkie karabiny maszynowe. Byli wściekli. Przed bramą zobaczyli amerykański czołg. Na murach własnych rodaków, ludzi majora Gangla, którzy mierzyli do nich z broni palnej. Dla SS-manów Gangl był zdrajcą. Wyrok mógł być tylko jeden. Ogień skupił się na zamku. Pociski kruszyły wiekowy kamień, wzbijając chmury pyłu. Francuscy politycy nie szukali schronienia w piwnicach. Paul Reynaud i Edouard Daladier chwycili karabiny. Zaczęli strzelać prosto z okien. Do walki dołączył nawet Jean Borotra, gwiazda tenisa. Dlaczego SS nie weszło od razu? Czekali na ciężki sprzęt, ale obrońcy nie zamierzali ustąpić. Na nagraniu z tamtego okresu widać, mury są podziurawione jak sito. SS-mani wytoczyli działo kalibru 88 mm. Wycelowali prosto w bramę, tam gdzie stał czołg Besoten Jeny. Jeden celny strzał. Maszyna stanęła w płomieniach. Amerykańska załoga wyskoczyła z wnętrza w ostatniej chwili. Jedyna ciężka broń obrońców przestała istnieć. Zostały tylko karabiny przeciwko regularnej armii. Kapitan Lee biegał między stanowiskami. Zachowywał spokój. Odgryzł końcówkę ostatniego cygara i zapalił. Powiedział do swoich ludzi: nie martwcie się, muszą przejść przez bramę, a my ułożymy ich tam jak drewno na opał. Walka trwała 4 godziny. Amunicja kończyła się z każdą minutą. SS-mani podchodzili coraz bliżej, przygotowując się do ostatecznego szturmu na mury. W kadrze widać, major Gangl stoi na murze i wskazuje cele. Nagle dostrzega premiera Reynauda. Polityk stał na otwartej przestrzeni, będąc idealnym celem. Gangl rzucił się w jego stronę. Padł krzyk: na ziemię! Major odepchnął Reynauda, zasłaniając go własnym ciałem. Kula snajpera trafiła Gangla prosto w klatkę piersiową. Upadł natychmiast. Niemiecki oficer zginął, ratując francuskiego polityka. Walczył ramię w ramię z Amerykanami przeciwko fanatykom z własnego kraju. Był jedynym obrońcą, który stracił życie w tym starciu. Niemiec stał się bohaterem dnia. Sytuacja stała się krytyczna. Ostatnie magazynki były puste. Czołg dopalał się przed bramą. Nie było już odwrotu. 12:00. Kapitan Lee sprawdził amunicję. Magazynki były niemal puste. Wiedział jedno. Nie wytrzymają kolejnej godziny. Potrzebował kontaktu z głównymi siłami amerykańskimi, ale radio w czołgu leżało w strzępach. Dlaczego misja ratunkowa wydawała się niemożliwa? Łączność padła, a zamek otoczyły elitarne jednostki Waffen-SS. Jedyną szansą był goniec. Jean Borotra, gwiazda tenisa i wielokrotny mistrz French Open, wystąpił przed szereg. Powiedział krótko: pójdę ja. Argumentował, że jest szybki i potrafi biegać na długie dystanse. Plan brzmiał jak wyrok śmierci, ale Borotra nie czekał na pozwolenie. Przeskoczył przez mur zamku Itter i ruszył biegiem przez otwarte pole. W kadrze widać, kule podrywają ziemię centymetry od jego stóp.
SS-mani otworzyli ogień z broni maszynowej. Borotra kluczył, robił uniki i zygzaki, aż w końcu zniknął w gęstwinie lasu. Biegł przez kilka kilometrów, ignorując palące płuca. W końcu na drodze dostrzegł kolumnę posiłkową. Dopadł do prowadzącego czołgu. Nie mógł złapać tchu. Wyrzucił z siebie tylko kilka słów. Zamek. Oni tam giną. Musicie się spieszyć. W tym samym czasie pod zamkiem SS ruszyło do ostatecznego uderzenia. Byli już przy samej bramie. Użyli ładunków wybuchowych, żeby rozerwać wejście. Kapitan Lee wydał ostatni rozkaz. Bagnet na broń. Przygotował swoich ludzi do walki wręcz na dziedzińcu. Niemieccy żołnierze, którzy przeszli na stronę aliantów, sprawdzili magazynki. Były puste. Nagle powietrze zadrżało. To nie był huk wystrzałów, ale ryk potężnych silników. Zza zakrętu drogi wyłonił się 142. Pułk Piechoty. Czołgi Sherman i setki żołnierzy wjechały na pełnej prędkości. Otworzyli ogień do zaskoczonych oddziałów SS. Na nagraniu widać, żołnierze w czarnych mundurach porzucają broń i uciekają w stronę lasu. Oblężenie zostało przełamane w ostatniej chwili. Amerykańscy żołnierze wbiegli na dziedziniec zamku. Znaleźli kapitana Lee. Był skrajnie wyczerpany. Jego twarz pokrywała czarna warstwa dymu i pyłu. Spojrzał na dowódcę odsieczy, powoli wyjął cygaro z ust i zadał jedno pytanie. Co wam zajęło tyle czasu? Więźniowie byli... 14. godzina walki przyniosła rozstrzygnięcie. Francuscy dygnitarze zostali ewakuowani pod eskortą. Limuzyny odjechały w bezpiecznym kierunku, zostawiając za sobą dymiące ruiny zamku Itter. Kilka dni później wojna oficjalnie dobiegła końca. Kapitan Jack Lee otrzymał krzyż za wybitną służbę. To drugie najwyższe odznaczenie armii amerykańskiej. Po demobilizacji wrócił do Nowego Jorku. Nie szukał poklasku. Otworzył hotel i prowadził spokojne życie cywila. Nigdy nie chwalił się tym, co wydarzyło się w Alpach. Dlaczego major Josef Gangl poświęcił życie? Wydało się, że jako żołnierz Wehrmachtu powinien walczyć do końca po stronie Rzeszy, ale strach przed hańbą był mniejszy niż chęć zatrzymania rzezi. Spoczął na cmentarzu w miejscowości Wörgl. Dzisiejsza Austria pamięta o nim jako o bohaterze. Jedna z ulic nosi jego nazwisko. Pozostaje symbolem niemieckiego żołnierza, który zginął, walcząc przeciwko nazistom. Bitwa o zamek Itter była jedynie krótkim starciem na mapie gigantycznego konfliktu, ale udowodniła coś istotnego. Pokazała, że w samym sercu najbardziej krwawej wojny w dziejach instynkt przetrwania i przyzwoitość mogą zwyciężyć. Wrogowie stali się towarzyszami broni. Ludzie potrafili wybrać właściwą stronę w momencie, gdy świat wokół nich całkowicie oszalał. Po latach świadkowie próbowali wyciągnąć z Lee szczegóły tamtego dnia. Kapitan reagował tylko krótkim uśmiechem. Mówił krótko.
To była najdziwniejsza rzecz, jaką widziałem. Ja i Niemcy walczący ramię w ramię. Na archiwalnych dokumentach widać amerykańskie czołgi i niemieckie mundury po tej samej stronie barykady. To był jedyny przypadek w historii, gdy Armia Stanów Zjednoczonych i Wehrmacht walczyły jako sojusznicy. To dziwne i bohaterskie zakończenie koszmaru II wojny światowej. Gangl zginął, osłaniając własnym ciałem francuskiego polityka. Czy był zdrajcą Niemiec, czy bohaterem ludzkości? Tak zamknął się ten nietypowy rozdział historii.